Hejka naklejka, widzowie. Dzisiaj w ogóle mam pierwszy raz do pracy. W ogóle która jest godzina? O nie, już czwarta, ja mam na szóstą. Widzowie, długo się jedzie, bo ogólnie zawsze o tej godzinie u mnie są korki. Szybko, widzowie. Jezu, jeszcze muszę zęby umyć. Jezu, bo ogólnie nie chcę jakby tam do pracy, że jakby będę do kogoś mówić, to jakby będzie tak mi śmierdziało szybko. Dobra, już jest piąta, szybko. Ogólnie tutaj strasznie mija szybko czas. Jezu, no nie, no jeszcze stracę prąd, widzowie. Ogólnie to ja nie mam tak dużo pieniędzy i trochę jakby... Mieszkam właśnie w mieszkaniu, nie w domu. Tak jakby wszyscy tutaj na właśnie tym Brookhaven. To wiesz, nie mam za dużego auta. W sumie jest duże, ale jakby... Aj, no nie, no mam mandat, że źle zaparkowałam jeszcze. Matko jedyna. Widzowie, no nie no, szybciej te czerwone. Jezu, widzowie, w tym może teraz jak jest właśnie czerwono, możecie zostawić lajka i suba. Ja wiem, że jestem chyba na złym pasie, no szybko. Dobra, o dobra, widzowie, już jest szybko. Szybko. Jedziemy. Muszę jeszcze dobrze zaparkować. Dobra. Już jest, o nie. Szybko. O co to jest za wiadomość? Dzień dobry, niestety musimy cię wyrzucić z pracy, bo się spóźniasz. Miłego, jeszcze mi mówią miłego dnia, widzowie. Widzowie, właśnie straciłam pracę. Rozumiecie to, widzowie? Nie wiem, jak ja to mogłam zrobić. To bo ja się jakby tak często spóźniam. Ale widzowie, mogli mi to chociaż raz wybaczyć, wiecie. <sighs> Słuchajcie, tak naprawdę, widzowie, to ja pracowałam tu. Za chwilę i tak będzie siódma, widzowie. Jestem załamana. Naprawdę. Chodźmy, widzowie. Widzowie, chyba sobie pójdę. Nie no, matko jedyna, jeszcze w słup wjechałam. Chodźcie, tu jest max limit, więc ja sobie taką właśnie wpiszę. Ogólnie muszę się teraz przestrzegać. Muszę ogólnie iść do sądu, bo ja przecież przekroczyłam jakby tą prędkość. Więc widzowie, ja sobie właśnie będę jechać do sądu. Naprawdę, jest mi strasznie szkoda. Ech. Słuchajcie, widzowie, to z tego tylko jedynie zarabiałam. Jeszcze jak były właśnie te garażowe... Jezu, co tu się dzieje? Widzicie to? Chyba szkoła się pali. Muszę ich uratować, te dzieci, widzowie. Już tak nie może być. Widzowie, popatrzcie, jak tu jest tu jakiś rower. O nie, jakaś baba, o nie, jakaś pani po niego biegnie, przepraszam. Widzowie, nie wiem, czemu ja biegnę po te dzieci, ale naprawdę muszę chyba je uratować, jak tam są jakieś dzieci. Po prostu sobie ktoś dla żartów to zrobił.
No i widzowie, się skończyło. Widzowie, co jest? No i się skończyło jakby. Jak to? Widzowie, po to. O, znowu jest! Widzowie, patrzcie. Widzowie, przecież jakby. Może zadzwonię po coś, jakby coś się stało? Patrzcie, widzowie. Co tu się dzieje jakby? Nie wiem, widzowie. Przecież nic się jakby tutaj nie dzieje. W sumie nie wiem. Nie wiem. Matko, jedyna, tu się pali. Aha. Widzowie, trzeba szybko uciekać. Uciekamy. Jezu, tu też się pali, widzowie. I widzowie, jak tu są jakieś dzieci, to ja muszę je uratować. Jedzie już. Jezu, karetka. Proszę. Nie. Tak, potrzebuję pomocy. Tu się szkoła pali, widzowie. Muszę to jeszcze włączyć. Widzowie, to nie spodziewałam się. Naprawdę. Tam jest ogólnie jakaś karetka. Idę do tej karetki. Czekajcie, napiszę. Help. Napiszę fire in school. Czyli ogień w szkole. Widzowie, co tu się dzieje w ogóle? Czemu ta karetka nie jedzie, widzowie? Naprawdę ja nie mogę. Karetka, jedź. Jezu, tam się też pali, widzowie. Chodźcie, widzowie. Widzicie, tutaj się też coś pali. Czemu tu nie ma w ogóle strażaków? Matko jedyna, tutaj się jeszcze bardziej pali. Widzowie, patrzcie, tu jest gaśnica. Dobra, ciężko jest ją wyjąć. O, mam. Widzowie, nie. O matko, nie chcę tak wchodzić do tego ognia. Dobra, stanę tak tu. Nie, bo tu jest drewno, ale okej, już nie mogę wejść chyba. O nie, to się do mnie zbliża, szybko. Szybko muszę, okej. Udało mi się, dobra, jeszcze trochę. Okej. Widzowie, dobra. A, dobra, widzowie. Wiecie, bo tutaj się pali, dobra. Dobra, tutaj już jest bezpiecznie, tylko tu teraz. O matko jedyna, muszę na chwilę wyjść. Matko jedyna. Au, muszę. Widzowie, naprawdę. Jezu. O dobra, patrzcie, zgasiło się. Widzowie, zgasiło się. Ale już niestety ta kawa chyba już jest spalona. A w tej szkole się nadal pali, tam też muszę ugasić. Szybko.
Muszę je tu lecieć. Widzowie, tak naprawdę to był mój pierwszy dzień w pracy. Nie wiem, czy oni napisali, że się spóźniam. Tak, widzowie, to było moje pierwsze spóźnienie, pierwszy dzień w pracy. To ja nie wiem, ja chyba zostawię tą szkołę. Dam ten alarm. Widzowie, jeszcze zadzwonię tutaj po karetkę. Poczekam tutaj chwilę. Nie ma już nawet karetki, widzowie. To widzowie, ja uciekam z tego szpitala. Widzowie, mam nadzieję, że mi nie ukradli tego auta i w ogóle. O, czekajcie, o dobra. Czemu ja tutaj przywieź ten rower? O nie, tam jest jakaś dziewczynka, która płacze. To może jest jej rower. Szybko biegnę. O, tu jest chyba. O, biedak. Proszę, to twój rower. Widzowie, już chyba nie? To jestem teraz szczęśliwa, bo po prostu pomogłam jakby jej. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że znajdę jakąś dobrą pracę. Ej, czekajcie, ktoś mi wysłał SMS-a. To mój dawny szef. O, pozwolili mi powrócić do pracy. Jej! Wreszcie. Jej, tak się cieszę, widzowie. W ogóle jakiś chłopak tutaj idzie po ulicy, nie wiem. Może pijany? Ech. Widzowie, muszę też iść do sądu właśnie ten zapłacić. W ogóle, przez to w ogóle o tym zapomniałam. Ech, aj. Dobra, widzowie. O, mogę wreszcie tutaj znowu pracować. Ale super. Widzowie, pamiętajcie o dobrych uczynkach, bo przecież jakby dobrze, że pomogłam temu wszystkiemu, ale jakby nie gaście pożaru. Najlepiej zadzwońcie po pomoc, ale ogólnie do mnie karetka nie przyjeżdżała i w ogóle nie było strażaków. Ale tak teraz odzyskałam pracę i ogólnie to chyba przez ten właśnie dobry uczynek, że dałam jej ten rower. Dobra. Ogólnie to ja chyba ogólnie zapytam się go, czy mogę jakby. Czekajcie, bo go tu nie ma, to ja do niego zadzwonię. Halo, mogę dzisiaj wziąć wolne, proszę? Tak, tak, dobrze. Tylko pamiętaj, żeby tym razem przychodzić do pracy na czas. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Do widzenia, miłego dnia. Widzowie, więc właśnie mogę już wyjechać. Widzowie, ja bym sobie poszła. Ogólnie znalazłam ogólnie tutaj bananka. Tam mi dali właśnie bananka, więc ja sobie wezmę tego bananka, ale ogólnie jeszcze go nie będę jeść. Bo ogólnie chcę, żeby też się trochę wygrzał. W sumie nie wiem, czemu ma się wygrzewać na słoneczku, ale chcę takiego bardziej cieplejszego, widzowie. Dobra. Okej. Idziemy sobie. O, tu jest jakaś dziewczyna. Czemu ona w ogóle nie ma jakby takich ubrań?
Wygląda, jakby była jakaś bogata. I w sumie biedna i bogata w sumie. W sumie nie wiem. Dać jej tego banana, widzowie, czy nie? Dam jej tego bananka. Chcesz banana? Nie wiem, chyba nie chcę. Widzowie, dam jej. O. O, widzowie, wiecie co? Ona chyba jest biedna. Bo tak widzę jakby. Jakby nie ma niczego. A oczywiście, widzowie, nie obwiniamy nikogo jakby po wyglądzie, ale po prostu, nie wiem, dam jej tego banana. Widzowie, ja przecież mam trochę więcej pieniążków, więc będę mogła sobie kiedy indziej, widzowie, kupić przecież. Więc widzowie, ja już sobie właśnie jadę do domu, albo sobie gdzieś pojadę też. Chyba sobie może później pojadę nad jeziorko. I ogólnie to chcę trochę zaszaleć, więc sobie pofarbuję kolor włosów. Ogólnie bardzo lubię fioletowy, więc dam sobie taki jaśniutki. Okej, ciekawe, jak będzie to wyglądać. Okej. No widzowie, nie jest to za ładne, ale niech już będzie. Ogólnie ja tu mam już zaparkowane autko i idę teraz do domu. Ach. Widzowie, właśnie już dotarłam do domu. To będzie na tyle właśnie z tej historyjki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ogólnie, widzowie, morał to jest, że jakby dobre uczynki są dobre. Ale ogólnie nie gaszcie pożaru. Ogólnie to był tylko przykład, jakie są dobre uczynki. Już zrobiłam ich mało, ale po prostu możecie też na przykład pomóc mamie w zmywaniu naczyń. Muszę to być aż takie, oczywiście. Ale ja na przykład mogę sobie tutaj pozmywać, bo mam taki domek. I mogę sobie zapalić kominek i właśnie sobie tutaj usiąść. To będzie na tyle. Pa, pa!